Siema, z tej strony Emo, witam was bardzo serdecznie. Dziś gramy sobie na Survival e, S G Blitz, chyba tak. Blitz S G chyba to jest, e, więc będziemy dzisiaj koksić w S G. Igrzyska śmierci, tak. Okej, to cztery, trzy, dwa, pięć, jeden. Shit, wystartowałem superancko. Ła, patyki. Ła, zupka. Zawsze coś. Ła, mięsko. Tak, mam tylko zupkę. Fajnie. Wreszcie. Coś. Zawsze coś. Zupka może mnie uratować. Idziemy na jakiś tam statek, chyba tu był. Skrzynki. Nie sobie ogarnę. Chyba tu była skrzynka, ale to jest pułapka. A trzeba tu stanąć. Raz. O shit, nie, nie, proszę, nie. <laughs> Miecz się zjara. Ale la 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 ha ha. La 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 ha. O panu, który chciał mnie zabić. Już o nie ma. Proszę mieczyk. Co? Pewnie tam ten gościu mi on. Okradł. Okradł to. Dobra. Proszę, nie gadajcie, że tu nic nie ma. Ja chcę skrzynkę. Ja chcę skrzynkę, czekaj. Statek! Nie mam dobrego render distance. W statku zawsze coś musi być. Nie chcę tego zlamić. No nie! Proszę, nie, no, nie, nie, uciekaj, uciekaj! Go away, go away, go away! Nie, dobra. Na mnie pójdzie. No nie, nie idzie do mnie, dobra. Będzie miał tam niespodziankę. Chyba że... Okej. No nie, nie chcę zginąć. Jedźcie na zamek. Nie. Mam tylko zupkę. Zjem ją. Nie, nie będziesz miał dropu. Ze mnie nie będziesz. Nie będziesz. I co? <laughs> Pojechał po nią. Nie chcę zje. Nie będziesz miał ze mną zysków. Wieje mu, wiej! Run, run! Houston, <laughs> mamy problem. Nie, nie, nie! Zajmij się tamtym, proszę cię.
Nikt mnie nie goni. O, okej. Wszyscy tu mają miecze, a ja gówno. Wiecie co, musimy gdzieś się wbić, wiecie, bo takie krążenie to jest bez sensu. Patrzymy Blitza, dostaliśmy cały Diaksowy Set Pro czwórkę. Wow, wygrałem. A tu marzyć tylko można. Dobra, będę Tarzanem. I powinno to od początku. Ha, amu. Dobra, amu zawsze spoko. Okej. Okej. Gdzie jest skrzynka? Nie, nie będę Tarzanem. Tu podskoczę. O, siedmiu graczy. Można powiedzieć, że sześciu, bo ja nie jestem graczem. Tylko jestem lamą. Proszę, skrzynka. W tej skrzynce piękny drop. A w tym dropu jest gościu. Proszę miecz, proszę miecz. Mam szansę. A, masz ty, łaci ty osić. Nie, dam ci, dam ci. Masz, masz melon. Masz melon. Rzucę ci melona, masz, masz melon, masz melon, masz melon, masz melon, masz kompa. As. Brak mi słów, wiecie? Eee, lamerski odcinek. Więc do zobaczenia. No i cześć, nie zapomnij subskrybować. Cześć.